Siema, siema, następny odcinek z <clears throat> All the Mods Into the Sky dziesięć. E, tak. Czemu takim głosem powiedziałem? Nie wiem. Nie interesuje mnie to aktualnie. Well. E, co ja chcę dzisiaj zrobić? E, starting out. E, o. Co bym chciał zrobić? No na pewno chciałbym sprogresować ze siatkami. Jak najlepsze te siatki. A jaki... Bo był taki e, kom... Drawer. Drawer. E, był taki compact drawer, coś takiego. O, compacting drawer. To do niego będę potrzebował redstone'a. Dwa redstone'a mam. Idealnie. Dwa żelaza. Tego nie mam. Ale będę miał. Welp, e, mogę odebrać to. Okej. O, żelazo. Okej. Okay. To mogę wyrzucić, bo to jest niepotrzebne mi. Chyba. Mam nadzieję, że tego nie będę żałował. No cóż, e, well. Wracając. dwa T. E, dobra, hop tu, hop tu, hop tu, hop tu, hop tu. E, a i stone'a potrzebuję, okej. Dobra, pięć stone'a. A ja tu bym robił nadal sobie tego, tej lawy trochę. Tylko bym jej robił w sposób najlepiej automatyczny, ale tak, tak, tak nie mogę. Jeszcze. Jeszcze. Dobrze powiedziane. Jeszcze. U, więcej żelaza. Darmo. Eee, jedzenie. Jedzenie, super.
Dobra, e, to będzie przepalone. E, zrobiłbym sobie mega torcza od razu, jeśli mogę. Jest, jest. E, dwa diamenty. No, dwa diamenty to jest aktualnie dla mnie droga cena bardzo. A mogę zrobić w ogóle, jest takie coś jak time in a bottle, coś takiego. Time in a bottle. Jest. Super. E, czy ja mam lapis? Dwa lapisu. Dwa diamenty. Bo to jest dobra akurat inwestycja. Z powodu... Dobra, to tylko ja bym to jeszcze rozbił dodatkowo. Bo więcej złota bym dostał. Tylko potrzebuję jeszcze jeden redstone. Czy ja mam więcej redstone'a? Nie mam. Dobra. Może dropnie. Mam nadzieję. Dropło. Super. Jeden redstone dosłownie. <laughs> Dobra, gdzieś miałem skrzynki. Bym je postawił. Bo mi się miejsce kończy tak lekko. Dobra, e, teraz powinienem móc... A nie, jeszcze muszę butelkę. <clears throat> Tu. Za mało nadal tego drewna. Okej. Ja myślałem, że to ja za dużo wziąłem. O, jest Ferricore. Jest. E, w, wziął się. Jeszcze jeden. No dobra. Eee, okej. Okej. Trochę saplingów. Okej, hop.
No tak, dokładnie. A. Ej, a ja nie mogłem czasem tego wziąć. Zrobić, że... Nie, nie mogłem, okej, okej. Dobra, to mogę ten... Tego gluta mogę wziąć, usunąć stąd. Dobra, no... E... Muszę zrobić jeszcze jeden blok żelaza. Ha, ha, ha. A tego żelaza potrzebuję sześć sztuk. Okej, idealnie. Jakby... Super. To ja idę budować dalej. Jakby... Tamto ta farma miała... Dużo dawała akurat. Ja o tym pamiętam dobrze. Tamto, tamto na tym Sky Factory to ta farma była jedna z najlepszych. Akurat. Bo wiadomo, można było lepiej, to, ale to wtedy trzeba było tymi spawnerami. Albo nie wiem, e, takimi specjalnymi, taką specjalną ziemią, żeby było, nie? Ale... A to to po prostu działa. Co się działało. Przynajmniej. Nie wiem, czy nadal działa. Okej. Dobra. Tego drewna trochę mam znowu. Więc tak. Dobra, saplingi. To teraz wracam się tam. I spróbuję zbudować jak najwięcej. Mam nadzieję, że tyle to już wystarczy. Chociaż jeszcze na to warstwę półpłytek będę musiał położyć. Bo inaczej moby będą się tu spawnować, a tego nie chcę. Nie ma szans, że to wystarczy. Dobra, a to tak to ja mogę w takim czasie... W międzyczasie w sumie, a nie w takim czasie. W międzyczasie mogę craftować resztę rzeczy. Hop. Tak, tu.
Aha. Dobra. I potrzebuję tylko Eye of Ender, lapis, lapis. No powinienem mieć Blaze Powder. Mam Blaze Powder. Super. I potrzebuję jednego Ferricore'a jeszcze. Wow. Okej. To chyba może działać jednak. To ja wezmę tylko ten Absorption Hopper, który zrobiłem wcześniej. Przyda się na coś. Tylko teraz gdzie ja go mam? Tutaj, okej. Jak też można? Okej. Ferricore, hello. Mogę z czegoś fajnego zrobić miecz? Jest. Cztery! No wcześniej nie mogło tak czterech dropnąć. A. Dobra, to zrobię sobie, nie wiem, z Ferricore'a. Ale dobra, to teraz tego... Aha. To jednak nie podniosę sobie tego gluta. Dobra, ale mogę zrobić tak. I co? I teraz? Czy dobrze myślę, że teraz to będzie działać? Nie chciałem tego zrobić. Ale okej, niech będzie. W ogóle... O, jest jednak Primordial Goo. Okej. Okej. To teraz tylko Just Dire Things jakiś ten. Y, Just Wrench. Ferricore! Cztery Ferricore'ów. Czy jakiś inny wręcz zadziała na to? Proszę. Ha, ha, ha. Nie wiem, Rotation Tool? Wre... Wręcz... Są jakieś jeszcze wręcze? Nether Quartz. Nie. E, Certus nie. Extreme nie. Ale ten mogę zrobić akurat. Yeta wręcz. Grains of Infinity. E, Yeta wręcz. Działa. Super. I teraz E, potrzebuję tylko tego. Potrzebuję tego. E, potrzebuję tak. Tu. I teraz. Działa. Okej. Okej. Right click, target block. Okej. To działa super szybko. Okej. Okej, okej. A teraz mogę zrobić miecz? Ferricore. Dobra, ale trochę tego tu jest. Jest tam bardzo głośno, też na pewno słyszę. To, to, to tego się nie dało nie usłyszeć. Potrzebuję skrzyni, okej. Wezmę sobie podwójną skrzynię taką. E, potrzebuję jeszcze tylko tego klucza, który gdzieś odłożyłem. A nie, mam tutaj. A nie, nie potrzebuję go w sumie. Okej. To mogę zrobić tak. Jednak ta farma jest nadal wydajna bardzo. E, miniatur Red Heart? Aha, nic z tego nie dostaję. Okej. Ale... Okej, Common Bootsa potrzebuję jakiegoś. No dobra, to takiego nie mam jeszcze. A i to jeszcze z expa jak coś składuję. Ten, ten. Wow! But to byłby hit. To byłby scam. Dobra, e, potrzebuję redstone'a. Potrzebuję stone'a, też będę potrzebował przepalonego. Więc przepalę sobie trochę stone'a. Tylko bym wziął tak i drewna będę potrzebował najpewniej. A to mam już. Dobra, to będę potrzebował trzech pochodni na pewno. Tak, tu.
Hop. A nie, bo ja tego nie potrzebuję do tego, tylko ja potrzebuję do czego innego. No tak, zapomniałem. E, welp. E, to tak, zaczynając. Od tego. Idąc... Czy ja nie mam więcej kwarcu? No nie mam. Potrzebuję więcej. Kwarc. Kwarc. Tylko pięć? Jak to tylko pięć? No dobra, no niech będzie, no. Okej, powoli to tak... Powoli ubywa tego wszystkiego, tak? Teraz jeszcze bym zrobił... Tak, tylko że ja potrzebuję... A. Dobra. Chyba to jest czas, żeby przejść do ref. Nie gadaj, że nie ma Refined Storage. Nie. Nie, proszę nie ga... Nie. Musi być. E, the basic, basic storage. Okej. Plecak. Okej, okej, okej. T. Dobra, ale... Musi być. Musi. Nie wierzę, że nie będzie, no nie. Nie gadaj nawet tak. Nie. Nie, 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 nie.
Nie. Nie ma mojego ulubionego moda. Chyba będzie trzeba było się niestety pobawić w... W ogóle... Co mam w tej... tej? A Witchwater jeszcze do wzięcia. Soul Sand. Moss. Netherrack? A no bo ten. Slime Block i Free Mobs. A i Crushed Blackstone, Crushed Deep Slate i Magmatic Generator. Welp. Ha. To będzie trzeba było się pobawić w Applied Energistics dwa. Nie lubię tego moda. Szczerze, nie lubię. Eee... No dobra. To co, widzimy się w następnym odcinku. Nara.